Testuję dezodorant i maskarę do włosów. Uważam, że jestem najlepszą osobą do testowania produktów, które są przeznaczone do baby hairów, gdyż no właśnie. Zaczynam od dezodorantu. Dobra, ta część włosów jest przeznaczona na ten dezodorant. Jest dobrze. Widać różnicę, co? Same plusy. Po pierwsze, jest śliski, nie jest tępy, więc ładnie jedzie po włosach. Po drugie, nie zostawia skorupy jak lakier do włosów. I właśnie po trzecie, to cały czas jest plastyczny ten włos, czyli można cały czas szczotką przejechać, poprawić palcami, doklepać i jest wszystko super. No tego produktu nie widać. I druga strona, czyli maskara do włosów. Tego się trochę boję, bo ja myślę, że to jest na pojedyncze włoski, a nie tak jak ja sobie tutaj wymyśliłam, że chcę całą głowę. Znaczy pół głowy zrobić. Ej, ale dobra, nie. Chyba działa. Chyba działa. Patrzcie, jeszcze przy uchu to jest idealnie, bo tam nigdy... Oj, ale się umazałam. Po pierwsze to działa, po drugie ja myślałam, że to będzie sztywne, właśnie tak jak lakier, że nie będzie można z tym pracować, a to normalnie można nadal z tym pracować. Bo to ma kolor brązowy i czy to zasłoni mojego siwego włosa? Zasłoniło.